Zastanawiam się jeszcze jeżeli chodzi o goldena to... różne jakby techniki, technologie uprawy, ale no efekt ma być jeden, pozytywny. Tym my jest Jacek w tym roku Siema. wdrażamy w ten rejon właśnie Gruiecki karbumik biomas, tak jak nasi rolnicy stosują Należki pożliwne karbum i biomas. Tak w tym roku będziemy go testować w sadach właśnie o podjęciu 90% liści przez belkę herbicydową. Także będą różne rozwiązania, to też zobaczycie tak. w materiałach. Aplikowany też będzie też na listnie u, u, u Krzysztofa, u Jacka pójdzie raczej przez belkę herbicydową, normalnie na, na liście. Co ma nam zrobić ten produkt? Pierwsza rzecz, ma nam dostarczyć węgla organicznego takim pozytywnym organizmom glebowym, które mają nam jakby yy, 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 no rozłożyć te liście. O, o, liście. Co ma nam o, to rozłożenie liści, Jacku? Rozłożenie liści, czyli mniejsza presja ze strony parcha. I mniejsza presja ze strony jakichś tam innych chorób, które na tych liściach są. Nie wiem jeszcze jak z nekrotyczną plamistością. Zastanawiam się, mm. jeszcze jeżeli chodzi o goldena, to sobie jeszcze sprawdzimy, e, zobaczymy jak to wygląda. Bo Jacka, mamy fajne miejsce, bo mamy takie za zadolenie takie mamy, mm -hmm. gdzie ta wilgotność gleby jest e, zawsze bardzo duża i tak. zawsze był też z, z, z tym problem. Mojej drodzy, ten produkt jest dopiero wdrażany. My go sprawdzamy, testujemy i właśnie w sposób taki u kilku różnych producentów, różne gospodarstwa, różne jakby techniki, technologie uprawy, tak wszystko się będzie różniło, ale no efekt ma być jeden, pozytywny. Ma nam ograniczyć właśnie te, te, te wszystkie żelowania tych szkodników. Zalety mają być takie: podniesienie te, też pH w glebie, bo, bo ma to pH 14, bardzo, tak. bardzo wysokie pH, ale też. Dbało się o glebę, bo jest on stworzony na bazie karbuchumiku. Karbuchumik, można powiedzieć, 20-meszowego, czyli tego do polewania. Dawkowanie karbuhumik, biomas 100 litrów. 200 lub 300 litrów wody, zależy co mamy do dyspozycji. Ja uważam, że chyba ta dawka, lepiej 300 litrów wody nam się sprawdzi, lepiej będą pokryte Dobra, 100 liście. litrów na hektar. 100 tak litrów jest, na hektar tak biomasu plus 200-300 tak. litrów wody. My to będziemy rozlewać w tym roku w kwaterze Gali. Nie będziemy tam stosować mocznika typowo, typowo na te żółte liście, tylko właśnie zastosujemy biomas i zobaczymy sobie, jaka będzie różnica na wiosnę z rozłożeniem tych liści. I o ile w tym roku te się spadną w ogóle, bo e, za chwilę będzie 7-17 stopni w kryciu. Także nie, w zeszłym, nie, nie w będziemy roku, ich rzucać. Ich automat... Ale śmieję się, w zeszłym roku hmm. na Goldach tak szybko te tak szybko się nie spadło. No. Ale na Gal już, widziałem, troszkę się sypią, więc 90% liści opada, my wtedy wjeżdżamy. Zobaczymy, czy to będzie belka, czy to będzie nasz jakiś tam innowacyjny sposób i będziemy to Zmieni, będziemy to. Zmieniamy rozlewać. podejście jakby dla, e, dla reszty liściowych sadach. Tak. E, bo takim standardowym e, zawsze zabiegiem był... Był mocznik. Był to... mocznik w, e, w ilości około 50 kg na hektar i pryskaliśmy go typowo na drzewa, na mm -hmm. listy. Będziemy Ale ten moślik miał azot, który nam? Który pomagał w mineralizacji tych liści, ale jeszcze jest jedna kwestia odnośnie. I właśnie to jest taka dość specyficzna sprawa, bo ostatnio wyczytałem, że. Ciekawe temat, także na sobie do końca. Azot, który gdzieś tam aplikujemy na drzewa, troszeczkę nam zwiększa presję ze strony chorób, kory i drewna, ponieważ dostarczamy też pożywek do tych bakterii grzybów to. I to sobie jeszcze zobaczymy. Dajemy. Im to sobie jeszcze taką zobaczymy. Motorkę red redbullka. Tutaj. Nie mamy azotu. Tutaj nie mamy azotu, tutaj ten mocznik sobie odpuszczamy. Oczywiście tam typowe zabiegi pozbiorcze mocznikiem w jakichś tam niższych dawkach, tak, ale odpuszczamy sobie tą dużą dawkę mocznika i zobaczymy sobie po roku, po dwóch, jak będzie wyglądała presja ze strony tych chorób e, kory i drewna. No tym... to jeszcze w ramach takiego wieczoru. I w tym momencie, nasi drodzy słuchacze, macie, widzicie, kolejne fajne materiały, e, które będziemy Wam pokazywać w przyszłości, będziecie oglądać. Także musicie śledzić kanał Sadownictwo.com. Jacek Maliszewski, dyżurusz firma Carbohort. Zapraszamy do oglądania i śledźcie, bo będzie dużo ciekawych, nowych innowacji. Tak jest, bajcie o Pozdrow. Na razie.